Najlepiej będzie raz w tygodniu. <laughs> E, może być raz na dwa tygodnie, a jak będzie to rzadziej niż raz na miesiąc, to nie będziecie mieli żadnej kontroli nad projektem. Mogą być te stand-upy, e, potem te retrospektywy, no, minimum raz na dwa tygodnie i takie większe podsumowania raz na miesiąc, raz na półtora miesiąca. I teraz moja e, e, taka rada. E, nie trzymajmy się tych terminów sztywno. Z drugiej strony niektórzy mówią, że rozwój firm jest trochę blokowany przez liczbę i częstotliwość spotkań, więc też, też nie przesadzajmy, tak? Dajmy ludziom e, możliwość samodzielnej pracy e, i tylko podsumowujmy to, patrzmy na rezultaty i idźmy dalej.